Niespodziewanie robi mi się raźniej. Skąd Litwini wracają? Ha, tak, tak. Litwini? Myślę se. Litwini? Jacy Litwini myślę? Bo nie zrozumiałem. Cały wieczór myślałem. Wreszcie mnie ośnił. Skąd Litwini wracają? Dobrze mówię? Mhm. Najpierw nie zrozumiałem. Wracają z wycieczki. Nocnej nawiasem mówiąc. Myślę se zapukam, bo sąsiad do mnie wierszem, a ja jak Skąd Litwini wracają? Chyba nie zbudziły. No właśnie spać się kładę. Se myślę Litwini. Nie wytrzymam do rana. Pójdę i zapukam i powiem, że Litwini wracają z wycieczki. No dobrze, już Litwini, już mi pan powiedział. I chciałbym się położyć. A, przepraszam bardzo, ale... Nie, ja zacząłem z tymi Litwinami. Pyta pan skąd Litwini, więc ja odpowiadam. Chyba o to chodziło. Tu dobre Litwini. Tak tylko powiedziałem, chuj tam z Litwinami. No panie, jak to chuj tam? Najpierw pan zaczyna, potem się pan wścieka? Dobrej nocy życzę.